Za chwilę na jakimś dziś, więc lecimy tam na misję.
Ale choroba. Bo tak, a to nie było to choroba, to było brak uświadomienia, brak przekazania właściwej wiedzy.
Zobaczymy, jak się dogadamy z Hammondem. Przyznam, że robiłem na pewno to zadanie, ale nie pamiętam, jak ono przebiegało.
Trzeba czytać.
Posmarowani? Oj tak, oj tak.
No bo też rozumiem, dlaczego nie chciałeś, ale w ogóle jaka zgoda na zdjęcie, kurwa, jaka zgoda.
Czyżby syreny nam tu latały? To z dala, z dala od syren. Nie, nie, nie mamy czasu na was, nie mamy czasu na głupoty.
Tyle lat pracowałam w rentgenie i nikt nie, nikt jeszcze na tomografię to może na, na kontrast tak.
Lećcie sobie tam miejscowych atakować.
Na kontrast trzeba wyrazić zgodę.
Ale Geralt tutaj, najgorzej, że on nie potrafi skakać, jak go coś goni, ale jak go karpie tu przeciągnęliśmy, leci łopatą.
Bez tego nikt nie ma kontrastu podawania. Ale zdjęcie można wykonać bez zgody pacjenta. Ta kobieta powiedziała, że na izbę ją od razu przewieźli i zawozili.
Tak się zastanawiałem, kiedy nam odpuści najgorsze, czy jest szansa, że w którymś momencie może odpuścić.
Nie pytali jej się o żadną zgodę, bo nie chciała zrobić tego zdjęcia.
Gorzej, jak to zaraz kolejne śmigają w powietrzu.
Marek, jak cię zaczną bolić.
Ech, nie robota z nimi, ale faktycznie trzeba przyznać, że wyspa, no tak, tak.
Ja się boi. W nocy jechała i też nie chcieli jej nigdzie przyjąć.
Cieszy oko tymi widoczkami.
Pokaż, który się boli.
Może spróbuję właśnie wpatrzeć fajnie pobiec, albo w ogóle się zatrzymać na moment.
No ale Marek, co będzie, jak się rozboli, no. Przecież musiał mieć ząb otwarty.
Spojrzeć na to wszystko.
Zgorzel gazowa. Straszna rzecz.
Nie masakrować tego bitrate'a, wiecie.
Przecież od tego można umrzeć, od zgorzeli gazowej. Przypomnij, przypomnij sobie, jak jechałeś w nocy do Helpu.
Zobaczymy, gdzie ta nawigacja słowo dziwne, że znacznik no, nie prowadzi do tej tu miejscowości, ale i tak dobrze, że nie musieliśmy płynąć na łódeczce.
Przypomnij sobie. Ile cię boli, policz. Policz.
Warto było kupić te mapki. A, nie mogę wiele tłumaczyć.
Policz, bo ja ci mówię. Chociaż zrobić zdjęcie. Zdjęcie nie kosztuje. Nie, nie potrzeba zgody na zdjęcie zęba, nic nie potrzeba.
Szukam Hammonda.
Zrobi zdjęcie i masz.
A po co?
Jakie zgody na zdjęcie zęba?
Interesy.
Oj, dużo cię boli. Po tym leku, ten lek mógł tak spowodować.
O tej porze zwykle modli się w kapli Stella. Jak chcesz kupić niewolników, to musisz poczekać aż skończy.
No ale ty miałeś zęby i przed tym chore. To już nie mówmy tylko na ten lek, bo ja ci o, przed tym lekiem mówiłam, że, że będziesz płakał na zęby.
Bardzo później, jak wiedziałem, że jest wojną, a, a to nie, to nie będziemy się dużo zdradzać.
Mówiłam ci to.
W takim razie wrócę później.
Będziesz płakał na zęby.
Masz swe kroki.
Mówiłam ci to.
Ale się wczoraj Idzie do niego jakoś się tam wdrapać na to wzgórze dookoła?
I co? No ale to myślisz, że te zęby ci nie rozbolą?
Czy tylko przez wioskę wejście?
Jeszcze teraz pukasz. A przyjdzie taki moment, że, że nie wytrzymasz.
Kurczę, Skellige takie jakieś tutaj niegościnne, niedostępne.
Chcesz, chcesz czekać tego momentu, że nie wytrzymasz? No i gdzie wtedy pójdziesz w nocy?
To bandyci czy potwory?
Gdzie wtedy w nocy pójdziesz, jak nie wytrzymasz?
Ale im zrobiliśmy?
No, gdzie pójdziesz, jak nie wytrzymasz?
Znajdź kapliczkę. Najlepsze jest to, że jakbyśmy nie mieli tego znacznika na mapie, no to w sumie ta kapliczka trochę by było zabawy, żeby do niej trafić.
Myślisz, że... A ona nawet do Helpu chciała jechać, nawet w Helpie ją nie chcieli przyjąć w niedzielę.
I tak jest, i tak jest, to nic nas nie prowadzi tam za rączkę, chyba że spojrzymy na mapę.
Ty myślisz, że to tak jest. Myślisz, że to tak jest. Nie wytrzymasz. Bo tyle bakterii, które mogą nawet spowodować zapalenie, zapalenie osierdzia sercowego. Te bakterie z zębów mogą spowodować zapalenie osierdzia sercowego.
Finale Olimpica di curling con Marco Baldassarri. E ora passiamo alla discesa, la gara più attesa dei Giochi Olimpici Invernali.
Prawda? Osierdzia sercowego. Bakterie z zębów mogą być przyczyną śmierci. Bakterie z zębów.
Oglądaj zimowe Igrzyska Olimpijskie na twoich zasadach w H B O Max.
Dlaczego nie chcieli żadnej operacji zrobić, jak ktoś nie ma zębów zdrowych? Dlaczego Licha nie chcieli Operować. Dlaczego? No i po co? Do tego głupka i co?
Rowerowe kropka p l i znajdź sprzęt na miarę swoich potrzeb, bo w Centrum Rowerowe kropka p l znajdziesz setki rowerów i tysiące akcesoriów z dostawą w dwadzieścia cztery godziny do domu i ponad trzystu punktów odbioru.
I co się stało? Ja nie wiem, nie wytrzymasz, jak będziesz się bał prawdziwie zochać.
Wejdź na centrum rowerowe kropka p l i odkryj naszą ofertę.
Spojrzymy na mapę.
Musisz to sobie uświadomić, że nie wytrzymasz.
Geralt. No trochę zboczyliśmy z kursu, ale ominęliśmy dzięki temu miejscowość, więc kierunek całkiem niezły.
Nie wytrzymasz. Może już masz zgorzelec. A zgorzel gazowa to jest ciężka sprawa.
Znam skrót jeszcze. Prawie. O, gorzej.
Zgorzel gazowa.
I tak musimy <laughs> wracać na szlak.
To jest ciężka sprawa.
Nie no, Geralt. Ale co sobie zjechaliśmy, to nasze.
Zgorzel gazowa. Ja ci to mówię.
Wygląda na to, że chyba obejdziemy to jakoś tutaj.
To nie jest prosta sprawa zgorzel gazowa.
Ale niestety musimy trzymać się niekoniecznie szlaku, ale tutaj szczytów gór, żeby móc się tam dostać.
Zgorzel gazowa to ząb musi być otwarty natychmiast. Gazy muszą wyjść, bo, bo głowę rozsadzi. Jak się przyjdzie i pójdzie do głowy. Te gazy muszą być natychmiast odprowadzone.
Coś dużego tu chodzi. Dużo dużych rzeczy. A, jak miło.
Miałeś już to.
No dobra, z wami to akurat możemy walczyć.
Ile razy ci mówiłam, chodź, idziemy, zrobimy zdjęcie.
Mała rozgrzewka przed większą bestią, jaka tam na nas czeka.
Można iść, co oni tu pierdolili, kurwa. Na zdjęcie jest wymagane jest tylko skierowanie, a nie zgoda.
Szczególnie, że nie wiem, czy te stworzonka akurat nie miały do zaoferowania czerwonych mutagenów.
Skierowanie. Co ona będzie mi pierdolić takie rzeczy, że ja pracowałam tyle lat w rentgenie.
Wciąż poszukujemy więcej wiedzy, chęć posiadania, czy jak to tam. O! Kozie mleko, no to już wiemy, na co polowały.
Zgody natychmiast. Dwa. Zdjęcie się robi też nie tylko po to, żeby zagrażać życie, tak jak to Grażyna.
Nie tylko na nas. <laughs> Jak ten zając to tu obruszył to wszystko.
Robi się po to, żeby mieć pogląd, jak choroba wygląda, jaki jest stan płuc, a nie po to, żeby ta napisała po covidzie, a nie tak, że, że, że
No niestety. Szczęście do czerwonych mutagenów widzę, że dalej nam nie sprzyja. I wygląda to tak jak zawsze. No dobra, ale mamy chyba kapliczkę, o której gdzieś tam wspominali, zdradzili się.
ratowanie życia to Grażyna. <laughs> Tak, Grażyna tak pierdoliła zawsze.
A z drugiej strony może jakby wyczuli nas, to moglibyśmy wybić całą miejscowość.
Potem ratowali życie.
To też byłoby fajne.
Grażyna Jankowiak, ja mówię, a Grażyna godo głupoty. Gdzie zdjęcie ci ratuje życie?
Bogowie morza, nigdy nie skąpiłem wam darów.
Gdzie zdjęcie ci ratuje życie?
Dajcie mi kolejne zwycięstwo, bym mógł wam złożyć jeszcze jedną ofiarę z łupu.
Robili, robili zdjęcia po to, dla ciebie nawet w kościele mnie wywoływali, żeby rodzina nie miała pretensji, że nie
Nie przeszkadzaj sobie. Czego, kurwa?
No, popytajmy trochę.
zrobili zdjęcia. Po to robili.
Ponoć należałeś do Hansa Taulera.
Żeby rodzina nie miała pretensji, że nie zrobili zdjęcia.
Mów, kurwa, czego chcesz! No dalej, tłumacz się, skurwysynu!
Ja mam do nich pretensje. Bo po to wołali mnie nawet z kościoła, bo był ciężko chory pacjent.
Szukam Bertrama Taulera. A cóż ty, kurwa, za jeden?
A też i taki jeden był, męża wołali, męża wołali, że kobieta umiera, a ja jeszcze zdjęcie robiłam.
Znajomy jednej twojej znajomej. Szukam Taulera i myślę, że możemy się jakoś dogadać. Komuś w Novigradzie nie w smak nasze interesy?
Po to, że do końca ratowali.
Pierdolone gildie!
Po to, że do końca ratowali robili zdjęcie.
Kurwa, na co czekacie? Zajebać go!
A nie po to, żeby...
To się dogadaliśmy.
A czemu Noworodkowi na Ewę, który
Dawać go bez...
O panowie, każdy to jest na strzała.
umarł, robiłam zdjęcie? Dlaczego?
O, i to strzała z naszego Quena, tak na dobrą sp- Oj, oj, przesadziłeś.
Nikt nie takie rzeczy. A ty wiedzieli, że, się na, że taki jesteś chory, że nie znasz się na wszystkich, w tej chwili wykorzystywali.
Strzał na Quena. I dlatego lubię rozwijać postać. Później się wbije i to tak ładnie wygląda. Wszystkich na raz ciachamy.
Że twój stan psychiczny umożliwiał, tak napisała, twój stan psychiczny, a za chwilę napisał to choroba.
Cóż to miałeś? Na szczęście miał gacie. O, i nekierka dla nas. I złoty pierścień i list na eleganckiej Akademii.
Umożliwiał podjęcie właściwej decyzji.
Kremondzie. Myślałem, że podczas naszej rozmowy w cztery oczy wyraziłem się jasno.
Tak napisała. Aha, bo chory był kobieta.
Nie życzę sobie żadnych kontaktów, a w szczególności nie mam zamiaru prowadzić z tobą żadnych targów.
Chory to jest w gorączce normalnej. Nie chory.
Nie wątpię, że interes, który zaproponowałeś, jest intratny.
Może niewłaściwą decyzję podjąć. Chory. W gorączce.
Jednakowoż, mówiąc kolokwialnie, nie wchodzę w to.
Masz COVID chory.
W Novigradzie znajdują się inni należni.
Mogą niewłaściwą decyzję podjąć, bo się nie znają, co to jest COVID.
Jest tu wielu złotników, jubilerów i kupców handlujących luksusowymi towarami.
Powiedziałeś e, przeziębienie. Powiedziałeś przeziębienie, bo się nie znałeś, co to jest COVID.
Ja nie chcę się w to mieszać. Aczkolwiek się zdecydujesz, życzę wielu sukcesów w pracy.
To tak ludzie, którzy gadali, grypa.
Pismo jako ostateczne pożegnanie.
Ci, którzy się nie znali.
Mauler.
A się dziwię, że tak głupio gadałeś, jak ja ci tyle o tym opowiadałam, o tym covidzie.
Hmm. Spotkaj się w karczmie z Lambertem.
To grypa, to nie grypa.
To jest całkiem kusząca propozycja.
Byłeś chory na COVID.
Lambert ma nam jeszcze karm, karm.
Też powiedział, jak tu ta przyszła, co sobie nie pozwoliłeś testu zrobić.
Karmę i oddać. Mieliśmy z nim w Gwinta zagrać.
Wtedy byłeś chory na COVID.
Zakładałem, że najbliższe spotkanie z Lambertem to pewnie dopiero Kaer Morhen.
Wtedy. Dawałam ci lekarza.
Takie opcje tutaj, a to proszę.
Ja głupia poszła podawać ci dawać tym.
A to proszę. Będziemy mogli wejść do wioski teraz?
Ciszę, ciszę.
Czy już, już wiedzą o nas? List puścili.
A ty testu nie pozwoliłeś zrobić.
Zwiadowca usłyszał, zobaczył, wypatrzył.
Testu sobie nie pozwoliłeś. Tak? Nie pozwoliłeś sobie wtedy testu.
No, wszyscy źli. No dobra.
<clears throat> Byłeś wtedy chory.
Nie mają jakiegoś tu wielkiego poziomu.
Już nie opowiadaj, ty nie byłeś.
A fajnie by było mieć wiochę, do której możemy wbić.
Mówiłam ci, że ja mam COVID, bo byłam chora i się zaraziłeś ode mnie, bo ja pojechałeś do tego lekarza.
Jakąś szybką podróż zaliczyć. Ło kurcze, łucznik, ło kurka. Tak to powinno być, tak?
To jeszcze może się w drodze zaraziłeś.
Chodź, pirat, chodź.
Ja przyjechałeś, ja sprzątałam w moim pokoju, a jeszcze wtedy nie wiedziałam, że mam COVID.
Czyli chcąc, nie chcąc, i tak całą wiochę wybiliśmy. Mamy stać czy walczyć, tak to?
Dopiero za dwa dni się dowiedziałam. I co?
Za dużo tych łuczników.
I, i ty, ja byłam już chora, jeszcze w nocy wstałam i mówię, Marek, ja mam COVID.
Myślałem, że jakoś to się obejdzie bez rozlewu krwi, ale okazuje się, że niestety,
Się na pewno zaraziłeś ode mnie. <laughs> Tak, to ty. No i właśnie, taki słabuchy, że pamięta wszystko.
jakby nie podejść do wioski, to będzie to tak wyglądało, jak wygląda. No dobra, wybijmy resztę, może będzie to spokojniej przynajmniej.
Wszystko pamięta.
Zakładam, że jeżeli wioska pozbędzie się wszystkich piratów, wec za wec?
I dostawałeś wtedy tabletki lekarskie, antybiotyki.
Jakieś usługi dla zwierzątek?
Ale bo wcale nie chcę słuchać.
Spisałbym się na to, kolega.
No ale pamiętam, że ta kobieta była.
Co wszystko? Prawie wszystko.
To nie osłuchać nie to było, jak chcesz, to zawołaj.
I jeszcze jeden, ale jak tu się schował w tej wiosce? Dawaj tu, no właśnie, wejdź.
Jak chcesz, to zawołaj. Tak gadali.
I co?
Tak gadali. Zawołać lekarza.
Teraz już chyba czysto.
Junia bym wołała lekarza, pamiętasz się zdanie.
Mam nadzieję, że nie wrócą. Nawet nie będę zbierał, bo to śmiecie wokół nich. Mam nadzieję, że nie wrócą już.
Zawołać lekarza, a ty gadałeś, jak chcesz, to zawołaj.
A my możemy za to lecieć.
A jak chcesz, to osłuchać nie pozwoliłeś.
Co, do Novigradu z powrotem? Kurczę, dawno tego nie było.
Ale testu sobie nie pozwoliłeś.
I to na rynek. No i idealnie. Trochę mi brakowało Novigradu, przyznam.
A ja mówiłam, Marek, to nie jest inna choroba, bo miałeś takie same objawy.
W sumie nie ukrywam, że trochę mnie to boli, że nasza pierwsza wyprawa na Skellige była taka trudna, tak kosztowna.
Żołądek, jelita, tak, gardło, C jeden.
Pokażcie, co do miasta wnosicie.
A tutaj proszę, wbijamy tam i z powrotem na zawołanie, ale to może to ta gościnność Skelligijczyków.
Kaszel mocny, świsty miałeś wtedy.
On zawsze trupy wozi.
A,
Woził, prawda, a teraz na zmianę wozimy, bo roboty dużo, pies w krematorium cały dzień huczy. I dobrze, trzeba miasto oczyścić. Żelazem i ogniem. Jak chcecie, żeby było czysto, to dajcie przejechać, bo gówno i ropa cieknie z wozu na ulicę. Tak, tak, zaraz.
Możemy pomóc jakoś? Tak średnio.
Niego wzięli?
Tak średnio. Kurczę, jesteśmy tak blisko, a jednocześnie tak daleko.
Zachowuj się, przybłędo. Tu Novigrad, nie twoja.
To się nazywa pechowo zamieszkać akurat na ścieżce. Ciekawe, czy więcej no, tak przychodzi na skróty. A, my byliśmy tu swego czasu. Gdzie? Jaka miejscówka?
Co tak późno?
Tauler prawdopodobnie mieszka w Novigradzie i nie zerwał znajomości z Hammondem. Łączą ich interesy.
Po cichu pośredniczył w handlu żywym towarem. Jest właścicielem statku Perła Wybrzeża, który kursuje na Skellige.
No, no.
Dzisiaj nazywa się Roland Treuger. Oficjalnie jest szanowanym nowigradzkim kupcem i filantropem. Mieszka w rezydencji w Złotym Mieście.
Zabawne.
A co z Selizę?
Nie było przy niej nikogo, kto mógłby się za nią wstawić.
Jeszcze zabawniejsze. No to idziemy do niego, chociaż gwincik jest przy stole. No jak to tak?
W takim razie chodźmy odwiedzić Taulera.
Co tu się dzieje? Oferujemy ten tablet za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Dlaczego nikt go nie odbiera?
Szefowo, ludzie myślą, że ta promocja jest fałszywa.
Promocja Temu jest w stu procentach prawdziwa. Nasi nowi użytkownicy mogą dostać ten produkt za osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Szefowo, wiele osób nie wie, jak wziąć udział.
To wyjaśnię jeszcze raz. Kliknij w ten filmik, pobierz aplikację Temu jako nowy użytkownik. I wtedy możesz dostać ten produkt za osiemdziesiąt dziewięć złotych. To idealny tablet do codziennego użytku i rozrywki. Dziesięciocalowy ekran oraz mocny ośmiordzeniowy procesor zapewniają płynną pracę. Dzięki przedniej i tylnej kamerze możesz robić zdjęcia, nagrywać filmy i prowadzić rozmowy wideo. Kliknij w to wideo i pobierz aplikację Temu jako nowy użytkownik.
Mam plan, jak dostać się do środka.
O, tyle się.
Jeśli plan nie uwzględnia strażników, to pewnie będziesz chciał go zrewidować.
I tak się zachowywałeś, albo ona kłamie, albo tak mówiłeś, ja nie wiem. Nie wiem.
Spokojnie, dopóki sami nie zaczną.
To pisałeś es em esy, że nie możesz chodzić, że boisz się, że się przewrócisz, że złamiesz rękę czy nogę.
Jesteście oczekiwani. Zapraszam.
Że dlatego chcesz iść do domu. Mogłam cię wziąć tego dziewiętnastego. Jak tam byłam i miałam napisane. Mówiłam ci wtedy, że mam napisane.
Że chcecie wziąć. I po co ja jej uległam temu, co ty gadałeś, że będziesz do żyje.
Czujcie się jak u siebie w domu.
Po co ja uległam temu?
Wiedźmin?
Po co?
Zgadza się. Pozwólcie, że przedstawię wam moją żonę Letycję oraz dwójkę moich szkrabów.
Taka głupia. Uległam tobie. Nie trzeba było. Ale jak ja bym powiedziała, to ty i tak byś powiedział, że nie. I se zaszkodziłeś przez ten głupi kupek.
Wiecie, kim jestem. Ja słyszałem o was. Zadawaliście ostatnio dużo pytań na mój temat, a to zawsze zwraca uwagę.
Dziewiętnastego byłam i mówiłam, mam napisane, zabieram ciebie.
Z jakiej szkoły pochodzi?
Jak oni tak się zachowywali okropnie.
Ze szkoły kota. Obawiam się, że nie zostało nas wiele.
Okropnie się wobec ciebie zachowywali, jak sadyści. Jak sadyści, a nie lekarze. Jak sadyści, a nie lekarze się zachowywali.
No trochę tych kociaków padło ostatnio. Jak to się stało, że zostałeś kupcem?
Nie lekarze, a sadyści.
No.
Tak się zachowywali.
Zrozumiałbym, gdyby Wiedźmin został naiwnym zabójcą, ale kupcem.
Nie lekarze, a ta gówniana kurwa w podstawówce była. Jak przybyli emerytury, ale tam tak się nie zachowywał.
A czemu nie? Każdy z nas chciał kiedyś zmienić swoje życie. Ja nie poprzestałem na marzeniach.
Tu się zachował żadnego badania poza krwią, nic.
Ponoć żaden Wiedźmin nie umarł jeszcze w łóżku.
Mów, to ci specjalnie nie chcieli.
Ja będę pierwszy.
Trzech lekarzy było.
To się jeszcze okaże.
I tak mam do niej pretensje, bo ja wiem, co było na Jomie. W nocy mnie wzywali do, do tego, jak
Wiedźmini nie mogą mieć dzieci. Ale mogą je adoptować. Ewentualnie przyjąć.